Hej, cześć, witajcie! Z tej strony Nieznany. To będzie luźny filmik pogadankowy. Tylko tyle powiem. Wbiliśmy 8 subów. Jest koks, fajnie, wszystko fajnie, masno. I tyle powiem. Poniedziałek będzie Brawl Stars, tak zwany BS. Środa Minecraft, jak tu widzicie. A w piąteczek, jeśli dobijecie 10 subów na moim kanale, będzie albo Ark, Survival Evolved, Slime Rancher lub może Astroneer. To wszystko zależy od was, co będziecie chcieli, bo ja teraz mogę nagrać nawet tych 5 na 5 tygodni, tylko że wy musicie wbić te 10 subów. Uda wam się, czy nie? Liczę, że wam się uda. A to jest koniec już tego filmu, bo nie chcę przedłużać, nie chcę czasu antenowego tracić. Teraz nagrywam, będę zaraz Minecrafta z kolegą, który wleci na kanał. A jeszcze nie nagrałem BS-a, więc fajnie. Każdy potwierdzi. Filmik przed filmik. Już tak gadam, gadam, a miałem kończyć. Więc hej, cześć, witajcie, ale teraz do widzenia.